Cześć, nadajemy z targów Audio Video Show w Warszawie na Stadionie Narodowym PGE. W tym roku na stoisku Sennheisera, który widzicie za mną, pokazaliśmy najlepsze i najciekawsze słuchawki tego producenta. Między innymi wystawiliśmy serię Accentum, całą serię słuchawek Momentum, a także inne bezprzewodowe modele oraz przewodowe klasyki takie jak słuchawki hd 600, hd 660 czy hd 650. Wisienką na torcie tegorocznej edycji wystawy Audio Video Show był pokaz i odsłuchy najdroższych słuchawek świata Orfeuszy HE1.
Witam Państwa, nazywam się Łukasz Wieczorek, jestem z firmy Aplauz. Mam przyjemność zaprezentować Państwu następcę Orfeusza HE1. Mamy tutaj bardzo fajne pomieszczenie, dzięki któremu możemy sobie w bardzo spokojnych i cichych warunkach odsłuchać ten bardzo prestiżowy zestaw. Oprócz słynnej legendy mamy oczywiście do porównania wszystkie pozostałe nasze produkty hi-fi, high-end, hd 820, 800S, które oczywiście są spięte w to samo źródło co Orpheus, żeby bezpośrednio porównać. Mamy również całą gamę produktów z linii hd 600, 650, HD 660 S2 i nowość w postaci hd 620. Nie zabrakło również serii i dokanałowej, czyli seria IE 200, IE 600, IE 900.
Mimo że targi zbliżają się ku końcowi, cały czas licznie nas odwiedzacie, za co serdecznie dziękujemy. Dziękujemy również za pouczające i ciekawe rozmowy. I jeszcze raz wszystkim dziękujemy i mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłym roku. Cześć!